Yo, cześć siemanko, z tej strony KapiYt, a dzisiaj, widzowie, gramy sobie w BeamNG.Drive i tak, widzę, gramy sobie w BeamNG.Drive i robimy, widzę, part 2 tego samego, co wczoraj robiliśmy, czyli tych samych pościgów, ale to nie będą teraz takie zwykłe pościgi, bo wtedy były, no też nie były aż tak zwykłe pościgi wczoraj, ale było i fajnie. I dzisiaj, widzowie, trochę bardziej zaszalałem i dodałem więcej policji, bo nawet widzicie, że o, jak obrócę kamerą, to laguje strasznie, bo jest mnóstwo policji i mam, widzę, kolegę, mamy kolegę ze sobą, więc kolega też będzie uciekał. Miejsce do wygrania to jest tak samo, musimy tam 30 sekund stać w tym samym miejscu, co tam wczoraj staliśmy. Tutaj kolega jest, musimy tam jechać. Tu mamy policję za nami prosto. Przed nami mamy malucha, dwa maluchy, jedną policję. W tamtym miejscu mamy helikopter i cztery tiry z policji. Tutaj mamy dwie szybkie policje. I tam jeszcze gdzieś była lodówa. Tutaj gdzieś chyba. O, tu jeszcze jest lodówa. I tam jeszcze jest jedna policja, tam w tamtym miejscu. Więc zobaczymy, widzę, jak nam pójdzie. Wy oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka i suba, aby być na bieżąco z każdym moim nowym filmikiem. Oczywiście, jak widzę, pod tym filmikiem dobijemy 5 łapek w górę, to nagrywamy, widzę, part 3 z tego, ale będzie to wtedy mocne jak nie wiem co. Chyba będę sobie musiał, widzę, w ogóle dać inne ustawienia grafiki, bo ta grafika już po prostu nie wyrabia na takich ustawieniach, mimo że mam laptopa gamingowego, to i tak to już nie wystarcza, więc nie wiem. Więc dobra, widzę, spróbujemy zrobić. Na samym początku odpalimy mojego kolegę i teraz odpalamy. Dobra, 3, 2, 1. On już sobie jedzie. On już ruszył. Teraz ja odpalam. Ale będzie jazda. Dobra, on już ruszył, gonicie mnie. Ale lag, ale lag, ale lag. Oni wszyscy zaczęli jechać, tak? Pewnie helikopter się już wywalił. Dobra, bo ten kolega tu. O, ja cię kręcę. Dobra, jakoś musimy ominąć ich. Tamci tam jadą. Dobra, widzowie, tu trzeba robić drifta, bo musimy się zawrócić. Driftem! Wow! Ej, dobra, widzowie, tamtych wywaliło. Jakby co są, widzę, straszne lagi. Policja już do mnie, widzę, dobiła, więc nie, złoście się na mnie, że są takie lagi, to nie moja wina, że są takie lagi, tylko mojego laptopa, to, że nic nie wyrobię z grafiką. Albo czekajcie, widzowie, zrobimy tak. Zatrzymiemy i ja, widzowie, sobie dam na niższą grafikę, czekajcie chwilę. Dobrze, widzowie, jestem, zmieniłem grafikę. Już tak, widzowie, patrzcie, teraz mogę sobie poruszyć kamerą, już nie laguje, widzowie, nam. Jest okej, jest super, teraz, widzowie, zaczynamy jechać, puszczamy, odklikujemy pauzę i co? Zaczynamy jechać.
Teraz widzę, trochę mniej laguje niż wtedy. Wow, co to w ogóle tam helikopter? I co ten helikopter w ogóle robi, nie? Dobra, nasz przyjaciel jakoś też próbuje jechać. Na razie trzymają inni. Tamte tiry w ogóle się zderzają ze sobą. Ale my widzę, na razie się nie poddajemy i jedziemy jak najdalej możemy. No, mogę zatrąbić. O. <laughs> Zatrąbiłem, widzowie, więc tak. Tamtych nie ma. Tamto <laughs> helikopter się w ogóle rozwalił, nie wiem czemu. Wow! Widzowie. Widzowie. Ale kolega nas ominął. No. <clears throat> To nie jest, widzowie, po nas. Kolega się aż musiał zatrzymać. <laughs> Nic już po nas, widzowie. Dobra, to widzowie, widzimy się w następnym wyścigu. Dobrze, widzowie, kolega już zaczął jechać. Teraz my tylko odpalamy, aby nam auta jechały inne. Kolega już sobie zaczął jechać, teraz go... Inni jadą, kolega też już zaczyna jechać, nie wiem, czemu się zatrzymał. Ale okej, widzowie, jedziemy. Dobra, tamto to było... <laughs> Po prostu miałem niefarta. Teraz, widzowie, jedziemy obok znaków. Oczywiście walimy drifta, helikopter się już rozwala. Walimy drifta boczkiem. No i no, milicja w nas wali. Oho, to już pierwszy, widzowie, wypadek. Daj, no walnij w niego, walnij w niego. Ale nie we mnie. Dobra, widzę, drifcik, maluch! Kolega we mnie walnął! Widzę, to jest trudniejsze niż w ogóle jakkolwiek myślałem. Ale dobra, mimo że mam, widzę, rozwalony samochód. Kolego, co? <laughs> Helikopter! Znowu się rozwalił od drzewa. Dobra, widzę, jeszcze spróbujemy. Ciągniemy razem ze sobą kolegę. Koledzy, rozwaliłem mu w kołpak. Dobra, widzowie, jedziemy. Staramy się jeszcze jakoś jechać. Muszę z tej sytuacji w ogóle jakoś wybrnąć. No niech ten kolega mnie puści. Maluch! Nas w ogóle wali. Niech oni mnie puszczą, proszę, bo ja chcę jechać. Dobra, puścili mnie, widzowie. I w ogóle tutaj nie ma. Dobra, nie no, są. Dobra, maluchowi w ogóle koło się już rozwaliło. Nasz kolega jedzie za nami. Za nami. To jest ta lodówa, w którą walłem wtedy. I teraz nie możemy dać walnąć. Nie możemy się dać walnąć. Nie możemy. Dobra, widzę drifta. Drift. Nie w tą stronę. Nie w tą stronę. Nie! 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 Wow! Czemu? No nie, no bez sensu. Jedziemy, widzowie. <laughs> Jak te auto wygląda? Jak ono wygląda? Jak ono wygląda? Jak? Jak ono wygląda? To jest w ogóle, widzę, jakiś cud, że my jeszcze jedziemy. To jest po prostu cud.
Że my jeszcze dawaj, no drifta walimy jeszcze, super, pięknie jedziemy, nie? Dobra, widzowie, jakoś się tam może jeszcze udać. No, dawaj, nie skręcaj tak. Dobra, widzowie, mamy koło wygięte. Silnik tam już w ogóle wylatuje. Nie wiem, czy nam się to, widzę, jakoś uda. Mamy już przegrzany, znaczy nie mamy przegrzanego, ale się nam zaświecił na żółto, czy na pomarańczowo bardziej silnik. Nie mamy w ogóle tutaj tylnej lampy. I to jest w ogóle cud, że my jeszcze, widzę, jedziemy. Nie wiem, gdzie są inne policje. Nie rozglądam się tak zbyt bardzo. Tam nasz kolega rozwalony, coś to jest ten traktor wczorajszy, o którego się rozwaliłem. Ja tu jeszcze boczkiem lecę. Zaraz w drzewo walnę i będzie po nas. Nie. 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 Czemu? Dobra. Co to tam jedzie? Lodówa tam jedzie. Widzę, lodówa jedzie. Ja się muszę zatrzymać. Bo te auto już ma widocznie, ewidentnie problem. Spróbujemy. Chociaż widzę, mimo że zniżyłem grafikę, to i tak są lagi, jak nie powiem co. Dobra. Kolega nasz jedzie. <laughs> Lodówa jedzie. <laughs> Z trasy nasz kolega wypadł. Lodówa po nas, widzowie, jedzie. No i dobra, jedź. No nie no, w koło mi się wbiło, no lodówa! W koło mi się wbił ten zderzak od naszego kolegi. Dobra, widzowie, jeżeli przestaliśmy wtedy i przestaliśmy jechać. Dobra, jedziemy. Nie poddajemy się. Nie poddajemy się. Nam się, widzę, silnik przegrzewa. Ale dobra. Spokojnie jakoś sobie jeszcze tu poradzimy. Jedziemy, skaczymy! Wow, policja! Ona idealnie, my na nią idealnie przelecieliśmy. Dobrze, że jakoś wyskoczyłem. Ja w ogóle tej policji nie widziałem, że ona tu stąd w ogóle jedzie. Dobra, widzowie, próbujemy jakoś jechać. Nie wiem, gdzie są inni. Wiem, że na pewno widzę tam lodówa nas ściga. Nie wiem, gdzie jest kolega, czy on się czasami gdzieś nie rozwalił, czy on coś potrafi dalej jechać, czy nie, nie wiem. Ale dobra, my, widzowie, sobie póki co dajemy radę. Więc jest super, ale mam lagi. Jeszcze, widzowie, takich lagów to jeszcze nie miałem. Ale dobra. Jedziemy. Jedziemy. Dobra, widzowie, jakoś jedziemy. Co to są krowy przed nami, widzowie? Ja zresztą kierowca ma tak, że nic nie widzi, nie? Pole krów. Obok krów, obok krów, obok krów driftem. Obok krowy driftem w krowy zasadzamy. Dobra, jedziemy stamtąd.
Tam jedzie lodówa, która nas jeszcze próbuje złapać. Nie, widzę, silnik się nam przegrzewa. Mamy na czerwono się nam świeci silnik. Ja już dobra, nie, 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 nie. Musimy tam jeszcze, widzę, dojechać. Nie mogę się poddać. Czemu ja bokiem ciągle lecę? Widzę, to jest takie problematyczne po prostu. Wow, wyskoczyliśmy jeszcze. Dobra, widzę, musimy szybko tam dojechać do tamtego miejsca i poczekać 30 sekund. Szybko, widzę, jedziemy, dopóki się tam silnik nie przegrzeje. Bo już mamy, widzę, przegrzany, już nam dym z niego leci, ale co nam to szkodzi? Jedziemy. Jedziemy przez pole. Nie wiem, gdzie ta lodówa jest, ta lodówa jest tam. Jedzie, widzę, lodówa. Dobra, musimy teraz, widzę, tam jakoś wrócić na drogę. Nie. Nie, no, znowu się nam coś silnik uszkodziło, pisał przed chwilą. Dobra, widzę, musimy tędy, musimy tędy, tu boczkiem, boczkiem, boczkiem. Boczkiem. Walimy drifcika, tylko nie w drzewo! Nie w drzewo! Dobra, dobra. Nie, dobra, nie, nie jesteśmy na drzewie. No nie, no, no ta policja tu jeszcze nas goni, serio? Jak nam się już zaraz, widzę, silnik. Drzewo! Drzewo, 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 drzewo. Dobra, drzewo, drzewo. Tutaj widzę driftem. Drift, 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 drift. Drift. Pomiędzy drzewami, pomiędzy drzewami, pomiędzy drzewami. <laughs> Co jest? Oj, ale normalnie, ale my go wykiwali. A prawie bym, widzowie, ja bym wjechał w drzewo. Idealnie żeśmy przelecieli. Lodówa w ogóle do tego, do znaku dobiła. Ja jeszcze widzę, jakoś próbuję jechać. Nie mogę już skręcać, bo mam rozwalone opony. Mam je, ale jedna jest trochę przerobiona w drugą stronę, a druga na wprost. Więc nie wiem, jak ja mam jechać, ale dobra. Jedziemy, widzę, przez pola na spokojnie. Przez pola jedziemy. Nikogo, widzę, nie ma za nami. Chyba nikogo nie ma za nami. Czy ktoś jeszcze jedzie w ogóle? Nie. Tamten dalej, tamten chyba coś próbuje tam jeszcze jechać, bo widziałem, ale ewidentnie mu nie wychodzi. No ale dobra. My teraz walimy drifta! O! O, jest, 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 jest. Jak walimy drifta, walimy drifta, walimy drifta. Dobra. Widzę, tu jest ta droga już, tylko nie możemy teraz tego po prostu skiepścić. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Wow, ale nas podbiło. Dobra, jedziemy, widzowie. Mimo że mamy rozwalony samochód, jedziemy. Zaraz sobie, widzę, to auto zmienimy na troszeczkę szybsze, bo to auto widocznie sobie nie daje już rady. Nie bokiem. Dobra, bokiem leciliśmy przed chwilą. Tu widzę, będzie trzeba w tamtą uliczkę wjechać. Ale nie. Już mamy, widzę, strasznie opony rozwalone.
Tutaj, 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 tutaj. Tutaj w to miejsce, dobra, widzę teraz boczkiem, boczkiem, boczkiem. Trzeba lecieć boczkiem, nie tym, tym boczkiem, dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Nie w płot, nie w płot, nie w płot, płot, nie, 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 nie rozwaliliśmy się, prawda? Dobra, jest, jedź, jedź, jedź. Nie. No nie. Nie, dobra. Jakoś. Ej, dobra, wyjechaliśmy, widzowie. Musimy tam dojechać. Zaraz się nam, widzę, silnik przegrzeje i będzie po nas. Co to było? Ja! Policja tu w ogóle! Skąd ta policja się tu wzięła? Nie, ona, widzę, tutaj jechała za nami. To jest ta policja, która się o drzewo chyba rozwaliła. Czy coś. Dobra, widzę, jedziemy. Jedziemy tutaj, jedziemy tutaj, jedziemy tutaj. To jest maluch. Tu jest, widzę, zjazd. Tu trzeba zwolnić, żeby nie walnąć w płot czasami. Tutaj, widzowie, trzeba boczkiem, trochę boczkiem. Nie w mur, nie! Nie w mur. Nie w mur, wyjedź stąd! A, nie widzę stąd wyjechać. No nie, no lodówa! Dobra. Widzowie, tu też możemy zrobić. 30 sekund, czas start. Dobra. Lecimy 100%. Lodówa! Lodówa jedzie! No czemu? Nie! No nie! Nie! Nie lodo! No nie! Nie, no nie, tak, tak, ale tak nie może być! No tak nie może być! Czemu? No, to widzowie, zamiast wygrać, to co zrobiliśmy? Przegraliśmy. Ej, czy ktoś tu? A nie, to ta lodówa. Żeby zrobić. Widzowie, już nie możemy stąd wjechać. I co się stało? No jakby to powiedzieć, przegraliśmy. Dobrze, widzowie, nasz kolega już pojechał. On już tam jakiegoś drifta wali, a my teraz, widzowie, dajemy gońcie nas wszystkich. I wiecie co, widzowie? Nie zmieniałem samochodu, bo pomyślałem sobie, a jeszcze sobie niektóre przyjadę. I teraz, widzę, tak, mój kolega tam coś próbuje zrobić, chyba się zatrzymał, nie wiem czemu. My teraz, widzowie, walimy drifta, ale w drugą stronę. W tą, widzowie, jedziemy teraz. Postaramy się ich jakoś, widzowie, wykiwać. I wiecie, wow, tam już walni już do mojego kolegi. Co oni mu biednemu robią? Dwa maluchy się w ogóle wywaliły, nie? To jest w ogóle jakieś te... O nie, tu tiry jadą, ja zapomniałem, że to są te tiry. Dobra, widzę boczkiem, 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 obok tir, boczkiem, obok tir. Tiry w nas nie wjadą, tiry w nas nie wjadą, tiry w nas nie wjadą. Dobra, pojechały. Dobra, ominąłem, widzę ich. Musimy ich, widzę, teraz tak ominąć. Dobra, lecimy, widzę, bokiem. Dobra, no i jedź, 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 ale nie, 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 tak, tak nie może być, tak nie może być. Dobra, Salonik. Ui. Dobra, dobrze. Nam tir chyba nam zaczyna blokować drogę, ale coś mu nie wychodzi. Tiry nam nic nie zrobią, inne policje. Dobra. Dobra, widzę, tu maluch jeszcze po nas jedzie. Ja malucha sobie w sumie nawet wykiwam. <laughs> Ale pięknie dowalił do tego tira. Wiedziałem, że on tam dowali. Tu się maluch wywalił. Nasz kolega już, widzowie, nie może jechać chyba nawet. Tir nas ciągle goni, więc dobra. I my jedziemy, widzę, tamtędy. Już nie możemy. Kolega, widzę, nasz przegrał. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Ja szybko jadę. Dobra. Zaraz widzę, nawet bez zatrzymywania się jedziemy. Gdzie oni są w ogóle? Tir <laughs> chyba próbuje skręcać, ale coś mu nie wychodzi. Tu jest ta lodówa chyba, albo nie, jeszcze nie ma lodówy. Jedziemy, tir tam jest, dobra. Spokojnie, spokojnie, Kacper, nie ma lodu. Ej, o, dobra. Lodówa jednak jest, jednak jest. Helikopter ci w ogóle rozwalił. Dobra, ja tu szybko boczkiem, boczkiem. Wow, ale co? Ale ją w ogóle podniosło tę lodówę. Dobra, widzę, szybko jedziemy. Nie możemy się poddać, nie możemy się poddać. Czemu w ogóle helikopter nasz leży? Nie nasz, ale policyjny. Dobra, jedziemy, patrz, jak my zapalamy jaką furą jedziemy. Tą furą jedziemy, nic w nas nie walnie, nic w nas nie wleci. Jest super, normalnie cieszę się życiem. Jedziemy. Jedziemy, pędzimy samochodzikiem, ile wlezie. Dobra, jedziemy, widzowie. Nic nam, widzowie. Już nic nam nie grozi, chociaż ten, widzę, tam jest ten skręt. I teraz się boję, że na skręcie nie urobię. Chociaż dobra. Na razie spokojnie, na razie jedziemy spokojnie. Jedziemy, pędzimy prawie 200 km na godzinę. 192, 100. Dobra, tu boczkiem. Ale żeby nie walnąć w drzewo! Dobra, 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 jest, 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 jest. Co to w ogóle policja jest? <laughs> Policja! Ciekawe co? Nie, dobra, nie, tu są przecież te drzewa. Nie! Wow! Dobra, idealnie, widzę, idealnie, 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 idealnie. Bokiem. Wlatujemy boczkiem. Znowu boczkiem. Robimy, widzę, kącik, musimy wrócić na drogę. Widzę, powracamy teraz w tej chwili na drogę. Powracamy, wracaj na tą drogę, a nie się ślizgasz jak nie wiem co. Dobra, dawaj. Auto dawaj, nawet mogę ci klapę sobie nawet otworzyć. Ej, to się mi klapę otworzyć. Da się. Czekajcie, ja widzę, klapę otworzę.
Ale nie w drzewo, nie w drzewo, nie w drzewo. Nie w drzewo, nie w drzewo. <laughs> Ale on wygląda z tą otworzoną klapą. Przynajmniej mu się silnik wietrzy, a nie, że się znowu nam spali silnik. Czy w ogóle on niczego, widzowie, nie dostaliśmy, więc jest super. Za nami nie ma nikogo, więc git, jedziemy. O, nie, to jest policja za nami! A ja przed chwilą powiedziałam, że za nami nie ma nikogo. No nie, no ta policja, głupia. Nie, no policjo, nie. Nawet nie wchodź do mnie wjechać. Ja, w złą stronę, w złą stronę, w złą stronę, w złą stronę. Dobra, widzę, wykiwamy tu ją na polu. Musimy się wrócić, bo ja za bardzo skoczyłem. Dobra. Tu widzę driftem, driftem, driftem. Driftem! Wow! Dowaliła i tak do mnie. Wow, ale bączki kręcimy na tej polanie. Ale widzę, ta policja nie daje za wygraną. Nie mamy szans, widzowie. Pamiętajcie, że jeżeli teraz przegramy, to jest koniec odcinka, nie? Ja bym chciał wygrać. Ja chcę wygrać! Dobra, zamknij tą klapę już wreszcie, bo... Dobra, zamknęła się nam chyba. Jezu, to jest płot. Przepraszam, że tak mówię, ale to jest płot! No nie! Nie, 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 nie. <laughs> Ale ją wyrzuciło. Dobra, widzę, może jakoś jeszcze wycofiemy. No nie wiem, czy już mam jakkolwiek, widzę, szansę wycofać. No, widzowie. Może jakoś mam, czekajcie. Nie wiem, jak czy jakąś widzę jakąkolwiek szansę mamy, jakkolwiek wycofać. Widzę, pomożemy sobie troszeczkę, co? Pomożemy sobie troszeczkę i mogę jechać. Już widzę, skręcać nie możemy. Nie mogę totalnie skręcać. Tylnie koło nam już driftuje, jak nie wiem, co robię. Tu widzę, trzeba wjechać. Nie rozpędza się mi auto same. Nie, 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 no nie, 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 nie. <laughs> Czemu? No nie. I to... No. To widzowie, zaklinowaliśmy się. Nie możemy wyjechać i chciałem wam coś powiedzieć. Ja stoję w tym miejscu i muszę wam coś powiedzieć. To jest nasze auto. W taki sposób wygląda. A my co? My co? My co? Przegraliśmy! Przegraliśmy. Znowu! Wczoraj przegraliśmy i dzisiaj przegraliśmy na part 2. No w sumie się nie dziwię, bo nie było strasznie dużo policji. Ale okej, dobra widzowie, to my już kończymy, widzowie, filmik. Pamiętajcie o zostawieniu lajka i suba, żeby być na bieżąco z każdym moim nowym filmikiem i żeby pomóc mi dobić 10 tysięcy subów. Na 5 lajków robimy part 3 z tego, zobaczymy, co nam będziecie pisać w komentarzach. A my już, widzowie, kończymy na dzisiaj odcineczek. Pa, pa!